Zapraszamy Państwa do skorzystania z e-usług dostępnych w gminie Szczuczyn. Umożliwiają one załatwienie szeregu spraw urzędowych o każdej porze bez wychodzenia z domu. Są w pełni bezpieczne, nieskomplikowane i przynoszą wymierne korzyści ekonomiczne, ekologiczne i zdrowotne w sytuacji wystąpienia pandemii typu COVID dziewiętnaście. W celu załatwienia interesującej Państwa sprawy należy wejść na stronę lub pobrać aplikację i podlaskie kropka p l. Następnie proszę z menu wybrać zakładkę Usługi. Ukażą się trzy kategorie usług. Pierwsza – gospodarka przestrzenna. Druga – komunikacja z urzędem. Trzecia – podatki i opłaty lokalne. W celu sprawdzenia harmonogramu odbioru odpadów komunalnych należy: krok pierwszy. Wybrać zakładkę Komunikacja z urzędem. Krok drugi. Wybrać zakładkę Harmonogram odbioru odpadów. Krok trzeci. Następnie z katalogu gmin na dole strony wybrać właściwą gminę. Krok czwarty. Kliknąć w przycisk Przejdź do usługi. Krok piąty. Zalogować się. Krok szósty. Z górnego menu wybrać przycisk Harmonogram. Krok siódmy. Następnie wybrać adres i frakcję. W kategorii Komunikacja z urzędem mogą Państwo sprawdzić harmonogram odbioru odpadów komunalnych, zapoznać się z komunikatami, zadać pytanie do wójta lub burmistrza, zgłosić problem. W kategorii Podatki i opłaty lokalne mogą Państwo złożyć deklarację na podatek leśny D L jeden, złożyć deklarację na podatek od nieruchomości D N jeden, złożyć deklarację na podatek od środków transportowych D T jeden, złożyć deklarację na podatek rolny D R jeden, złożyć informację o gruntach I R jeden, złożyć informację o lasach I L siedemnaście, złożyć informację o nieruchomościach i obiektach budowlanych I N jeden, złożyć opłatę za podatek leśny, złożyć opłatę za podatek od nieruchomości, złożyć opłatę za podatek od środków transportowych, złożyć deklarację gospodarki odpadami i naliczania zobowiązania. W celu złożenia deklaracji lub uiszczenia opłaty należy z menu wybrać rodzaj usługi, następnie gminę i logując się przez login gov kropka p l przejść do usługi lub dedykowanego jej formularza. Po wypełnieniu podpisać go i wysłać.